Tak jest. Głowa do góry. Te co będą tam zdziwieni, tam wiem, tam.
Wyda się.
Tym, co nikt nie ma. Jeszcze aparat ten.
I tak zmienia się, ale i tak się zmienia kierowca ten tu.
Dlatego mówię, zapraszam.
Kieruje się tymi wartościami, zasadami, które można streścić w kilku słowach: Warszawa dla wszystkich. Ale z pewnością nie chcemy, żeby to był tylko slogan i działamy na co dzień.
21 krajów, które biorą udział w spotkaniu Wschód-Zachód. Mieliśmy odrobinę opóźnienia,
wszyscy dostojni goście. Mam zaszczyt odczytać list, jaki skierowała do Państwa, do uczestników i organizatorów dzisiejszej konferencji pani Elżbieta Witek, marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Zarówno tych rzeczywistych, jak i tych zakorzenionych w ludzkich przekonaniach. Jedna z osób z niepełnosprawnościami powiedziała, że największą
Szanowna Pani Prezes, Szanowni Państwo. Konferencja Reha for the Blind in Poland.
Thank you so very much for having me this afternoon. I am deeply honored to be here.
Lat potrafi zgromadzić wokół tego ważnego tematu.
Maszyny brajlowskie, drukarki. Co to jest za firma? A, tak. No, to jest jakaś...
Ma pani książkę kucharską.
Ja bym tylko sobie A przeczytał.
Wejście USB, którym można aktualizować oprogramowanie fachowe, też tam.
Aha, czyli
Mamy dla pani pomoc.
Dla osób niewidomych i niedowidzących.
Na maszynie do brajlowskiej. Później na dole tutaj.
Tak. Ja mam.
Jasne.
Teraz też?
Nie, polski. Po polsku tak jak ci tak na wszelki wypadek, bo też może być zamieszanie.
No bierzcie, bierzcie, bierzcie.
Ogarnięte.
Podawali nam.
Proszę.
Ja dostałam gorsze, ale
A tam być może już stoi, bo to zabieramy.
Julia miała z Mikołajem.
Julia?
Dzień dobry, witam wszystkich w Laskach. To już trzecia edycja rajdu. Mam nadzieję, że będą kolejne okrągłe rocznice. Bardzo się cieszę, że Was jest aż tylu. Jedźmy bezpiecznie, organizacyjnie.
Po prostu ich wypierdolić i niech wypierdalają.
Dajesz radę? Barbara?
Za wolno, wiesz?
Tam.
Czekaj.
Basia, mają tam... Aha, dobra.
Miastem tu Także mówię ci, to mi się bardzo podobało.
Cześć, zapytam. O, cześć. Triatlon, który popularyzuje wśród niewidomych, słabowidzących jeżdżenie tandemem. No i gram w zespole muzycznym, tak jak tu koledzy. Tak.
Nie podpieramy się. Ej, ej, ej. Wolno.
Kubeczek, proszę bardzo.
Od pani minister.
Proszę bardzo.
Oj, dziękuję. Fajna minister.
Tam Marianek z walizkami. Tam. Tam, bo będą wszystkie tam w jednym.
Na razie akcja władowcza, przerwa.
Na razie czekamy, bo jest na świadka.